No bo stara Europa, zatrute jedzenie, zatrute lekarstwa, szczypawki, aborcja, wykańczanie społeczeństwa na maksa. O właśnie, jeszcze może wspomnimy o tym, co ci mówiłem na początku programu, o ubóstwie zachodnich społeczeństw, a tym, bo to się cały czas pojawia, że zachodnie społeczeństwa cały czas ubożeją. Tutaj pokazywałem to właśnie w poprzednim programie z profesorem Piotrowskim. Zobaczcie, to jest organizacja, podejrzewam, że jakaś lewacka z Europy, ale to nie o to chodzi. Oni tutaj zrobili sondaże i okazuje się, że mamy alarmujący stan ubóstwa w Polsce. Polska na krawędzi kryzysu społecznego. A tu mamy, zobaczcie, dramatyczny skok ubóstwa skrajnego do 6,6% populacji. Obejmuje 2,5 miliona Polaków żyje w skrajnym ubóstwie w tej chwili. Tu mamy strefę wykluczenia społecznego do 406%. Właściwie w stanie takim poniżej, na granicy ubóstwa żyje 17,3 miliona osób w Polsce. To jest połowa Polski. To jest niewiarygodne. Nie wiem, czy to jest w ogóle, trzeba to sprawdzić, czy to jest prawda, ale drastyczny wzrost ubóstwa skrajnego wśród dzieci 5,7% do 7,6%, czyli 522 tysiące polskich dzieci i także seniorów żyje w ubóstwie. Ja tu szybko tak przeskoczę, żeby pokazać wam wykresy. Zobaczcie, wzrost ubóstwa skrajnego w Polsce 47% się od 2022 roku do 2023. Zamiast dawać, podcinać sobie żyły, wykrwawiać się dla Ukrainy, co teraz okazuje się, że no było olbrzymim błędem. Myśmy wiedzieli to, że nie można nieprzyjacielowi pomagać, bo on się tak jak wąż ugryzie kiedyś z powrotem, to od 2022 do 2023 zobaczcie, jak wzrosło ubóstwo ogólnie. Ale jak przejdziemy dalej, to mam ubóstwo skrajne dzieci, szokujący wzrost 32%. Dzieci w rodzinach poniżej minimum socjalnego ponad 50%. Jak przejdziemy do starszych osób, ubóstwo skrajne seniorów, szokujący wzrost do 50%. Ubóstwo skrajne rodzin z osobami niepełnosprawnymi, szokujący wzrost 34%.
Ubóstwo osób pracujących. No właśnie, oni, cały ten system lewacki chce, żebyśmy pracowali od wschodu słońca do zachodu słońca, płacili za to podatki, żeby utrzymywać tych pasożytów i oni nam zapewniają jakiś tam no, byt, bo zapewniają nam jakieś socjalne usługi. Nie? To jest błąd, ludzie, nie możecie na tym polegać. Każde socjalne, opiekuńcze państwo prędzej czy później się kończy i was wykończy. Musicie być silni, mocni sami, musicie być kreatywni, musicie budować właśnie swoje biznesy, swoje przestrzenie działalności gospodarczej, w które państwo nie wchodzi. A w Europie ja widzę, że tam państwo chce wsadzić palce wszędzie, gdzie się tylko da.
Tak jest, wszędzie, dokładnie wszędzie, ale najgorsze jest to, że ludzie nie rozumieją, że państwo im coś daje. Oczywiście to jest tylko w sferze werbalnej, bo państwo niczego dać nie może. To są właśnie ich własne aktywa, które państwo gdzieś tam przepala w wielkich procentach ze względu na swoje potrzeby, na swoją biurokrację. No, tutaj kilka uwag. Ja nie wiem, jak to ubóstwo jest tutaj mierzone i jakie parametry tutaj są brane pod uwagę, ale rzeczywiście ten skok jest dramatyczny, jeżeli te wszystkie dane są prawdziwe. One oczywiście, ja je przyjmuję, że to jest bardzo prawdopodobne, z tego względu, że koszty życia w Polsce wzrosły dramatycznie w ostatnich kilku latach, a do tego musimy właśnie dorzucić ten fakt, że coraz więcej Polaków jest kompletnie zakredytowanych. Wszystkie rodziny, jeżeli chcą mieć, nie wiem, własny dom czy mieszkanie, biorą wielki, wielki kredyt i potem stają się taką ofiarą, wskakują w pułapkę tego kredytu, który się tam składa z iluś zapisów jeszcze małymi literkami, żeby to byli prawdziwi niewolnicy do końca życia tych systemów bankowych. Koszty, jakie to są koszty? To są koszty, które przede wszystkim generuje Unia Europejska. Czyli na przykład jeżeli mówimy o kosztach energii elektrycznej, no to musimy sobie zdawać sprawę, że narzuty na tak zwane emisje szkodliwe, tam CO2, oni to tak nazywają, oczywiście to nie jest nic szkodliwego specjalnie, CO2 jest potrzebnym gazem w przyrodzie, dzięki temu mamy rośliny, mamy drzewa. No ale ideologia lewicowa, komunistyczna, która leci tam z Brukseli i Strasburga, dusi nas straszliwie i to w tej chwili jest blisko 60% opłat energii, to są właśnie te dodatkowe, te ETS-y, te dodatkowe opłaty związane z emisjami. To jest coś niewiarygodnego. Jak polski przedsiębiorca, jak w ogóle Polacy mogą konkurować z krajami takimi jak Chiny czy Indie, jeżeli oni od razu, wszyscy Polacy płacą tak skandalicznie wysokie, mają wysokie opłaty za prąd chociażby, ale do tego dochodzą kolejne inne generacje, generowanie kosztów, chociażby wyrobów takich jak żywność, czy tych podstawowych. Przecież Polska musi spełniać te drakońskie normy jakościowe i sanitarne Unii Europejskiej. Z kolei konkurencja, czyli właśnie Ukraina, ona nie musi tych norm spełniać i przez to jest znacznie tańsza ta żywność ukraińska. Plus Ukraina przecież konkuruje ekonomią skali. Te wszystkie giganty, te latyfundia, które tam mają miejsce, te ponadnarodowe koncerny typu Kernel. Sam Kernel chyba ma na Ukrainie prawie 600 tysięcy hektarów. No to jak z czymś takim można konkurować? Plus te czarnoziemy, te najlepsze gleby, to właśnie tam. Polski rolnik, czyli polski gospodarz i potem sukcesywnie w konsekwencji wszyscy Polacy mają wszystko drożej. To jest właśnie, gdybyśmy mieli zdiagnozować praprzyczynę do nieszczęścia, to jest właśnie obecność Polski w Unii Europejskiej. Tak pod tym się będę podpisywał. No ale w Polsce rządzący robią co? No, na kolana, tak? Na kolana przed Brukselą, Berlinem, Strasburgiem czy tam Paryżem. No i spirala zadłużenia Polaków jest coraz, coraz gorsza. Stopień deficytu budżetowego na ten rok to jest, proszę Państwa, 300 miliardów złotych. To jest taki rekord, że absolutnie nie do pobicia, ale co najgorsze, to ten rekord jeszcze będzie prawdopodobnie pobity przez ten rząd poprzez nowelizację ustawy budżetowej, bo ona na pewno, ten budżet się i tak nie spina. To jest już tak rozregulowane, że nad tym wszystkim nie ma pan panowania nawet ten obecny rząd, pomimo tych zakładanych deficytów. Programy socjalne, te słynne 800+, kiedyś 500+, które miały służyć poprawie sytuacji demograficznej, czyli poprawie dzietności Polaków, mówiąc wprost. Ten program wszedł w życie w roku 2016 był uchwalony, wszedł w życie i jedyne drgnięcie w górę, jeżeli chodzi o dzietność, to miało miejsce w 2018 roku, na moment, ale potem zaczął się dramatyczny zjazd w dół poprzez kolejne problemy, które sami sobie narzucają rządzący, czyli tak zwaną pandemię, czyli tę nieograniczoną, bezsensowną zupełnie pomoc wojskową dla Ukrainy. Polacy utrzymują kilka lat drugi naród tak de facto. To jest rzecz, która zrujnuje nas wszystkich i trudno się dziwić, że te dane, które przedstawiałeś, rzutują na bezpośredni poziom życia Polaków. Polacy nie jeżdżą na urlopy już teraz coraz rzadziej, rzadko kupują nowe dobra, nie inwestują. No to jest dramat, który się może bardzo źle skończyć.
Ja ci wysłałem ten link do tego, może zobaczysz. Słuchaj, jeżeli to jest prawda, to jest super materiał dla Grzegorza Brauna, żeby pokazać, jak system w tej chwili wykończył Polaków. To jest popis. To jest ich działanie, nie? Jeżeli to jest prawda, ja tu widzę, że to może być trochę lewackie, dlatego że oni tutaj chyba za rozwiązaniem mówią o zwiększeniu socjalu, ale to nie o to chodzi, bo jeżeli te badania były przeprowadzone prawidłowo, że naprawdę mają reprezentację tych danych prawidłowo zrobione, to nawet jak to jest lewackie, to oni sami na siebie zakładają w tym momencie sznurek, bo pokazując, że w Polsce jest takie duże ubóstwo, no to jednocześnie przyznają się, że ten ich system no, wykończa Polaków.
Tak, dziękuję.
Nie?